Zapytaj się. Łukasz, może zrobić się z chłopakami? Dzięki wielkie. Aleks, staniesz też? Czekaj, czekaj. Fajnie, dzięki, dzięki. Po raz kolejny już dojechaliśmy zaś na stadion Górnika Zabrze prosto z Anglii. Tym razem przez Niemcy, długa droga była. Zobaczymy, czy uda się zobaczyć chociaż piłkarzy na treningu i być może pójść na mecz Lecha Poznań w Poznaniu. Ale to jeszcze się okaże, czy się uda załatwić wszystko. Na razie sklepik sportowy, no i angielska pogoda. Pogoda fatalna, taką chyba przywieźliśmy z Anglii. Zobacz. Mocno spalone. Bo musiało się coś stać. Dwa auta się spaliły pod samym stadionem Górnika Zabrze. Nie wiadomo, co to było dokładnie, ale coś tutaj się stało. Także... Aleks, idziemy do sklepu. O kurde, kawałek auta. Spalone auta pod stadionem Górnika. Śmierdzi to jest spalenizną, nie wiadomo dlaczego, ale to nie nasza sprawa. My idziemy do sklepiku, idziemy coś kupić i potem może ten trening się uda, albo jakąś kawę w coffee shopie Górnika Zabrze. Czekajcie, chłopcy.
Fajny autobus jest.
Co to jest, Aleks?
Autobus Górnik Zabrze.
Od kogo autobus? To jest jadymy Durś, nie? Oni tym jeżdżą na mecze, wiesz?
Czorne serce w żyły tłoczy, krew biało-niebiesko-czerwoną. Kibic górnika w ogień skoczy, za drużyną ulubioną.
Kupujesz? Tak? Fajne rzeczy. Aleks, cieszy się? Jeszcze przyjdziemy jutro. No weź to ładnie. O, dziękujemy.
Dziękuję.
Spodoba ci się? Załóż plecaczek. Super. Pokaż, jak fajnie wygląda. Jutro przyjdziemy na trening. Dobra. Pokaż. Super. Bo trening jest jutro o 10:30, to będziemy się wrócić. Dzisiaj mam wolne?
Tak, bo musiało być dzisiaj, by nie było, był wolny.
Mają wolne dzisiaj. To kiedy mają?
A jutro?
No to przyjdziemy jutro?
Tak?
Super.
Czorne serce w żyły tłoczy.
No i jest też Ernest Pohl jako jedna z wielkich legend. Raz, dwa, trzy, cztery zdjęcia tam mamy. 5, 6, 7 piłkarzami. To są wybitni piłkarze Górnika Zabrze. Jednym z nich jest Ernest Pohl.
Podolski, Kompała, Banaś, Piotrowicz, Angulo i
I tam właściwie byliśmy w tym miasteczku, gdzie on był w Niemczech. Jeszcze to, co najważniejsze, to, że w tym miasteczku, Hausach, mieszkał jeden z najwybitniejszych polskich piłkarzy w historii, w dziejach polskiej piłki, szczególnie w historii Górnika Zabrze, Ernest Pohl. On tutaj wyjechał na ostatnie lata swojego życia, ale warte wspomnienia są wyczyny i kunszt i całe umiejętności tego zawodnika.
Czorne serce w żyły tłoczy.
I jest dzień drugi i jedziemy na ten trening Górnika zobaczyć, czy jest. Tak? Jedziemy? Chcesz? Gotowy, żeby jechać na trening?
No, Alex, powiedz no tak.
Tak czy nie?
Tak.
Wszędzie jest takie coś, wszyscy na stadion, po całym Zabrzu. Tu idziesz po bilety, gdzie są bilety? Powiedz, dzień dobry, 3 bilety.
Dzień dobry,
O.
Dzień dobry, trzy
Nie ma?
Nie.
Tak, nie mogę.
Franek, dojechaliśmy, nie? Na stadion następnego dnia i zobaczymy, czy jest trening. Miało być 10:30, jest 10:30, to zobaczymy. Idziemy? Chodźcie.
A czekaj.
Wolą nogi, porobimy sobie trochę odbić. Zobaczymy, jak nie będzie treningu, to sobie chociaż trochę podbijamy piłką, dobra?
A możemy pójść, jak nie będzie trening, bo raczej pozwolą, jak nie będzie.
Możemy zobaczyć. Dobra, zapytamy. Ale jak coś, to sobie tu pokopiemy i poczekamy na trening, bo jeszcze jest 15-20 minut, ok? Aleks, tam jest trening, z tamtej strony. Oni tam trenują. Idziemy? Widziałem już. Idziemy? No jest trening na tym drugim boisku. Zobaczymy, czy się da zobaczyć, bo tam jest trochę zasłonięte. Ale idziemy. Widzisz, tam trenują, to idziemy prosto na trening. A ty się załapiesz chyba na trening, będziesz z nimi musiał chyba grać.
Słuchaj facecie, słuchaj niewiasto, na Górnym Śląsku jest takie miasto, z klubem, którego chwała nie gaśnie.
Jesteśmy na treningu, ale jest za tym, to ciężko jest patrzeć. Franek, musisz zejść z płotu, bo pan cię zaraz pan będzie krzyczał.
Miłość do klubu w rodzinie się zaczyna, z dziadka na ojca, z ojca na syna. Każde pokolenie ma swoich idoli, kibiców pamięć im zginąć nie pozwoli.
Co, widzisz coś? Tak?
Górniku zawsze! Górniku zawsze!
Nie wiesz, to jest kto? Ale widzisz.
Nie.
Jest taktyka trenera teraz. Trener robi taktykę dla drużyny.
Podolski tam jest? Podolski tam jest?
Nie otwieraj, Aleks, bramy, bo ona zastrasza.
Ty w sercu moim będziesz na zawsze. Nigdy nie zapomnij, drogi kolego, goli naszego Włodka Lubańskiego. Walki i charakteru Oślizło Stanisława, niech zabrzańscy kibice biją brawa.
Dobrze.
Za Ernesta Pohla, gole rekordowe, Jerzego Gorgonia, strzały atomowe. Za Henka Latochy, każdy wślizg ofiarny i Stefana Florenckiego grę w polu karnym. Górniku Zabrze, Górniku Zabrze, ty w sercu moim będziesz na zawsze.
Otwórz, otwórz, Aleks. O. Zapytaj się Franego zdjęcie. No zapytaj się. Zrobią z tobą. No idź się zapytaj. O, czy zdjęcie. Zapytaj się tutaj Janży, Eryka. Albo nie chcesz? Musisz się kogoś zapytać o zdjęcie. Się Eryka zapytać. Piłkarz, no popatrz. Zapytaj się, gdzie jest Eryk Janża. To zrób sobie. Można też zdjęcie? Aleks, chodź tylko tutaj. Stań. Ja tylko zrobię tak. Dziękujemy bardzo. <laughs> A ten, jest jeszcze jakiś z piłkarzy? Z Erykiem mówisz.
Okej, wyszli do mnie.
Ja ci wyślę. Tylko że nie daję, możemy sobie... To jest Patyk, nie?
No wiem. Polski nie ma?
On jest dobry. Nie ma chyba. Franek, bo cię wyrzucą. Nie, Franek. Chodź tutaj. Franek. O, ten to jest. Patrz, bo jak teraz wyjdziesz i co zrobimy? No przejdź szybko, no. Ale widzisz, dlatego się nie wchodzi. Bo widzisz? Widzisz? No nie, mamy zdjęcie z tym Patykiem. Tak, on jest dobry piłkarz.
Aha.
To jeszcze czekamy, czy idziemy?
Czekamy? Po co?
Czy czekamy?
Ale po co?
Nie wiem, oni czy wrócą, może jeszcze Podolski przyjdzie.
Podolski nie ma.
Górniku Zabrze, Górniku Zabrze, ty w sercu moim będziesz na zawsze. Górniku Zabrze, Górniku Zabrze,
Dobrze, ale zrób sobie trening. Zapytaj się kogoś o zdjęcie jeszcze. Zapytaj, muszę otworzyć. Nie chcesz podbiec? Nie.
Nie chcę.
To zapytaj się kogoś, ja ci zrobię zdjęcie.
Ty zapytasz. Ty zapytasz.
Kogo chcesz, zapytaj.
Ja nie wiem.
Kogo chcesz? Nie znasz ich wszyscy.
Ten
To są młodzi chłopcy, to jest bardziej akademia.
Ja się nie będę ich pytać. Co? A ja z kim chcesz sobie zrobić zdjęcie?
Jana Banasia, na którego nie było rady, za szybkość i gole.
Co? Z kim?
Jana Urbana, te nazwiska to świętość dla każdego fana.
Zapytaj, o, tamten chłopak, chodź.
Młodzi kibice wciąż
O, mogę z tym
No to idź.
pamiętają
Japończykiem?
No to zapytaj się, szybko podejdź.
Igora Angulo, Górnika z Bilbao.
Czy możesz też ma to. Alex, Alex, podejdź też. Tak. Stań szybko. Excuse me, can you do one more with them? Thank you. Alex. Okay, nice one, thank you very much.
Panie. Ja mam Japończykiem.
No.
On jest najlepszy piłkarz.
Ale to nie wiem, czy to był ten sam zawodnik.
Może był, może nie był.
Idzie Podolski, chcesz z nim? Zapytaj się go.
Mistrza świata Lukasa Podolskiego obiecał i zagrał dla klubu kochanego.
Zapytaj się szybko Lukasa, Łukasz. Czy chodź, Alex. Zrób sobie z Łukaszem jedno zdjęcie. Zapytaj się. Łukasz, może zrobić jeszcze z chłopakami? Dzięki wielkie. Alex, staniesz też? Czekaj, czekaj. Fajnie, dzięki, dzięki. Mam, no.
Okej, dobra. Wyszli mi, okej? Wszystkie trzy.
Patrz,
Też? I nie.
no widzisz, mamy Podolski przyszedł. Łukasz. Fajne zdjęcie.
I ten panie, on jeszcze nie ma
Ale widzisz, masz. Masz zdjęcie.
Okej, to wyślesz mi?
Weź, ale zostaw, to nie z tego.
Ja wyślę ci.
Nie, bo tutaj nie mam tego.
No wyślij teraz.
Powrócił do Polski, dwa serca biją w piersi jego, szacunek dla Poldiego.
Okej. I oni znowu idą.
Wielu mówiło, że zagra tylko raz, a ma już 100 meczy, jest jednym z nas.
100 meczy Lukasa Podolskiego, tak? Już sobie zrobiły zdjęcie z piłką, nie?
LP10, on ma w sercu górnika. Kiedyś w Zabrzu doczeka się pomnika. Widać w grze tego chłopaka ciężką pracę i duszę Ślązaka. Kiedy Poldi strzela z lewej nogi, najlepiej jest w piłce zejść z drogi. Świata Lukas Podolski.
Co jest, Franek? Idą, oni idą na stadion znowu pobiegać.
Ja nie selfie, nie.
Nie umiesz selfie?
Nie.
No to nie. Tylko możemy tylko zobaczyć, bo tutaj widzisz, tutaj trenują.
Kolor trochę.
Ładne mają boisko.
Możemy na drugiej boisku?
Ale Podolskiego nie możesz tam iść, bo to jest wszystko w środku, to jest zamknięte, to nie jest dla tak, żeby to jest dla Górnika, dla pierwszej drużyny, dla
Czemu? Nie, to nie jest
Za Huberta Kostki wspaniałe parady, Jana Banasia, na którego nie było rady, za szybkość i gole.
akademii. Okej, jest dobrze. Przyjdziemy jeszcze kiedyś.
Jana Urbana, te nazwiska to świętość dla każdego fana.
Jestem Japończykiem, Podolski, jakiś inny. Bo ten na telefonie nie działa.
Powiedział ok?
On powiedział, nie ma za co.
No to dobrze.
A ty powiedziałeś?
Co?
Co ty powiedziałeś?
Cześć i dziękuję.
To z kim masz zdjęcie?
Podolskim, Japończykiem i z tym Patrykiem, no.
To i z Patrykiem Hellebrandem. A ten pan z Japonii, no to zobaczymy, bo ja nie wiem, czy to jest ten sam pan, co był wcześniej. Bo ten sam zawodnik jest, tak?
No jest! To jest 88.
No dobra. No to jest okej, to jest okej. Cieszysz się?
Mhm.
No to teraz
Widziałem Podolski, Polski.
na Górnik Lech, Lech Poznań, Górnik Zabrze.
Nie, nie idę na to.
Tam idziemy, tak?
Nie. Nie, nie, nie. Łukasz Podolski! Łukasz Podolski! Ja mam zdjęcie z nim! Strzel gola, Łukasz! Strzel gola dla Górnik! Dam ci stówę, jak strzelisz gola!
Oj, ten też wszedł. Koreańczyk.
O, Koreańczyk!
Zobaczymy, 7-9.
Koreańczyk!
Szybki będzie, on będzie szybki. To tutaj w Zabrzu mamy te zdjęcia, udało się, treningu trochę zobaczyliśmy, ale tam nie za wiele się działo. I już, tak jak mówiłem, Lech Poznań z Górnikiem, jedziemy tam, bilety są, jedziemy na ten mecz. Franek nie idzie. No to zobaczymy, czy tam będziesz, czy nie, jak nie ty, to kto inny, ale jedziemy. Alex.
Nowy sezon zaczynamy od zera.
Alex.
W kieszeni czarne, w sercu nadzieja.
Gadasz tu? Super. Relaks.
18 drużyn i te same cele, aby zdominować ligową tabelę.
Co się stało? Gdzie byłeś? Co zrobiłeś?
Ja byłem na mecz.
Nie na mecz, na stadionie jakiego klubu?
Górnik Zabrze.
I co robiłeś tam?
Oglądał mało.
A co oglądałeś?
Mecz, trening.
Trening. I kto przyszedł?
Jakiś piłkarz Mohamed.
Nie wiem, czy jest Mohamed.
Tak, Mohamed.
A zrobiłeś zdjęcie sobie z kimś?
Słuchamy co?
Z piłkarzami?
Tak.
Z tym Podolskim, Japończykiem i z tym drugim.
O, Podolski.
Jak nazywa?
I ja zrobiłem Podolskim też.
No, ja
Z kim zrobiłeś?
Podolskim.
Zdjęcie?
Aha.
Mój ulubiony był z tym Japończykiem.
Gadałeś z nim?
Lubię ten Japończyk.
Zobacz dokładnie, jak się nazywa. Ale Franek, sprawdziliśmy, to jest nowy piłkarz Górnika.
No, Yang Jun On.
I to, jak się nazywa?
Yang Jun On.
Z jakiego kraju jest?
Korea.
Korea i on no podpisał kontrakt, nie? To zobaczymy, będzie dobry, masz zdjęcie z nim.
No.
Ale z Partyzan Belgrad przyszedł do Górnika w czerwcu tego roku. Alex ma dobry relaks tam. Przygoda udana na stadionie?
Tak,
Mhm.
Tak?
dobrze.
No.
Tak?
Tak.
Aha. Tak, tak, tak.
No dobra, to trzeba szybką kawę na Górniku. Jeszcze dodatkowy mały zakup. Mała poduszka dla Franka i jedziemy dalej. Jadymy.
Dusz.
Jak?
Jadymy dusz.
Idziemy tą drogą, Górniku, jesteśmy z tobą.
Ernest Pohl, zobacz. Na tym turnieju.
Czekaj.
Co masz, co kupujesz?
Nie wiem.
To, to i to.
Poduszkę taką, butelkę i kubka dla dziadka.
Dobra. Kasę masz. A ty?
No, kasę mam. Nie. Aleks, ty.
Może jeszcze zapytaj się tam może o te zdjęcie z tym piłkarzem.
Cześć, mieszka, ale mogę kupić
Okej. Franek się boi jechać do długo, bo z Anglii jechaliśmy aż 37 godzin, to ja to rozumiem. Już idziemy, chłopie, już.
Tak czemu nie chcę iść? Bo to będzie cały dzień.
No co, nie, pół dnia tak naprawdę. Ale nie cały dzień jazdy, tylko pół dnia na takie wrażenia, że mecz, coś zjeść, wrócić.
Nie, ale będziemy cały dzień tam.
No pół dnia będziemy tam. Sprawdzimy to na mapie, ale z Torunia do Poznania będzie mniej jak 2 godziny, godzina 45. Albo pociągiem godzina, też zobaczymy. Dojedziemy na ten mecz.
A.
Pozytywnie teraz?
Jadymy Durś! Górnik jeszcze wygra!
Tak? Dobra. Widzimy się na meczu w Poznaniu. Jesteś numer 17, Alex. Zaraz idzie już kawa.
O, ja...
Alex, dobre? Zdjęcie jak masz kicisz Snickersa. I Alex tam masz kici. A ja mam tą kawę, dobra.
Idziemy tą drogą, górniku, jesteśmy z tobą. Te słowa to nasza modlitwa, a każdy mecz to bitwa. Od lat idziemy tą drogą, górniku, jesteśmy z tobą. Te słowa to nasza modlitwa, a każdy mecz to bitwa. Od lat. Od lat.